Dzień dobry, cześć. Dzisiaj zabieram Was ze sobą w kolejne super miejsce, a mianowicie lecimy na Sardynię. Siedzimy sobie już na lotnisku, jest godzina bardzo wczesna, 5:20, o 6:50 mamy lot, także zjem sobie na spokojnie jeszcze tościki. Oliwier tutaj pije kawkę. Dzisiejszy wyjazd jest stricte urodzinowy, ponieważ ten pan przede mną kończy 20 lat. Jak się z tym czujesz?
Ostatnie wezwanie dla pasażerów.
Na lotniskach to jest po prostu mój must have, moja tradycja. Właśnie odebraliśmy naszą furę i nie wiem, czy mówiłam, ale jesteśmy tutaj od dzisiaj, czyli od piątku do poniedziałku, ale już z samego rana mamy samolot, także taki szybki wyjazd, ale mam nadzieję, że wszystko się uda. Jest taka średnia pogoda, jutro ma być na pewno ładniej i w niedzielę, także trzymamy kciuki. Dzisiaj ostatnia szansa, żeby kupić bilety na Travisa Scotta w Krakowie. Ciekawe, czy nam się uda, trzymajcie za nas kciuki. Przyszliśmy sobie usiąść na plaży. Zjadłam pysznego croissanta z... Na zdrowie. Z nadzieniem pistacjowym. Pyszny był. I zaraz wam pokażę plażę. Kurczę, byłoby bardzo ciepło, gdyby nie taka pogoda zachmurzona.
Ty, może sobie łódkę weźmiemy.
W ogóle nie udało się nam kupić biletów. Ale już o tym nie wspominajmy, bo Oliwierowi będzie przykro. Chcieliśmy sobie wejść na jakiś punkt widokowy z tego portu. Pokazuję na Google Mapsie, że można przejść 15 minut na nogach lasem. Ale doszliśmy do strefy wojskowej i odpuściliśmy. Więc szukamy jakichś innych punktów widokowych teraz. Może jakichś zamków. I dzisiaj taki dzień przez pogodę. Wygląda, jakbyś sikał. Mamy godzinę 13:43, my właśnie przyjechaliśmy do hotelu i za chwilę pójdziemy sobie coś zjeść, ale musimy chwilkę odpocząć, bo jesteśmy totalnie wymęczeni. Nie pokazałam wam w ogóle pokoju, ale wygląda on tak. Tutaj mamy wyjście na taki mini balkon, ale widok mamy tak naprawdę na drugą kamienicę. I łóżko i tam jest toaleta i to tak naprawdę tyle. A tak wygląda przestrzeń wspólna. Tutaj jest wejście do naszego pokoju.
Byliśmy na jakimś aperolku i teraz będziemy szukać <laughs> jakiegoś supermarketu. Potrzebujemy wody zdecydowanie. Dzień dobry, mamy dzień drugi, godzinę 9. Wczoraj tak naprawdę już po drineczkach poszliśmy do domu i tak mnie rozbolała głowa, że to była jakaś tragedia. Obudziłam się o 3 w nocy i myśleliśmy, że będziemy musieli jechać do szpitala. Oliwier biedny się zestresował, ale zachował zimną krew i mi pomógł. Głowa mi w sumie już przeszła. Rano Oliwier był właśnie w aptece po jakieś tabletki dla mnie. A teraz siedzimy na śniadanku i dzisiaj planujemy pojeździć po plażach. Jest przepiękna pogoda w ogóle. Jesteśmy już w drodze na pierwszą plażę. Zobaczymy. A jak się cieszę. Tutaj są naprawdę przepiękne plaże. Idziemy za chwilę na kolejną plażę. Na tej zjedliśmy focaccię. Była bardzo dobra. Nie nagrałam. Mogłam nagrać. I porobiliśmy trochę fot. Oliwier mi porobił. Profesjonalny fotograf. Proszę bardzo, takie widoczki. Patrzcie, na tych plażach praktycznie w ogóle nie ma ludzi. Jest taki spokój. Byliśmy na obiedzie, takim szybkim. Zjedliśmy sałatkę Cezar i była mocno średnia. Paskudna była. Jak sobie teraz o niej przypomnę, nie dojadłam całej. Wzięliśmy też sernik. I też był paskudny. Wiecie, on był jakby na jogurcie greckim. Coś takiego. Strasznie dziwne to było. I teraz siedzimy na kolejnej plaży. Kupiłam sobie owocki. Już je zjadłam, więc wam nie pokażę. Ale no, co mogę powiedzieć? Pełny chill, pełny chill. Normalnie jesteśmy w Rio de Janeiro. <laughs> O wow! Ładnie tu.
Uczta na plaży. Mamy oliweczki i chipsy. Przyjechaliśmy z powrotem do Cagliari i zaparkowaliśmy samochód. Powiem wam, że bez tego samochodu byłoby naprawdę ciężko. Pojeździliśmy sobie dzisiaj, widzieliśmy bardzo fajne plaże, więc jak planujecie przyjechać na Sardynię, to bardzo polecamy właśnie wynająć sobie samochód. Aczkolwiek jest bardzo ciężko z parkingiem. My parkujemy mega daleko od naszego hotelu. Jest sobota, więc możecie zauważyć, jak dużo ludzi szuka parkingu teraz. Ogarnięci idziemy na miasto. Musiałam odkręcić statyw od aparatu, żeby mi się zmieścił do torebki i strasznie ciężko mi się nagrywa. Mam nadzieję, że zjemy w końcu coś dobrego. Zauważyliśmy, że jest tutaj tylko i wyłącznie jedzenie morskie.
Owoce morza.
Owoce morza. Tak, tego słowa mi brakło. Dzień dobry, mamy kolejny dzień dzisiaj. Ostatni dzień w zasadzie, niedziela. Wczoraj byliśmy na kolacji, bardzo dobrej, bardzo mi smakowało, zjadłam sobie pysznego steczka. I co? Dzisiaj będziemy korzystać z takich kuponów, które dostaliśmy od hotelu na śniadanie. Więc zobaczymy. Oferują nam tutaj croissanta i coś ciepłego do picia. Poszaleli. Ale wczoraj z tego zrezygnowaliśmy i poszliśmy gdzieś indziej i zapłaciliśmy 10 euro za tak naprawdę no okropne croissanty. Wyglądały pięknie, ale okazało się, że są drożdżowe. Nie za bardzo, nie za bardzo. No tak to będziemy mieć za darmo. I zobaczymy, czy może coś będzie lepszego. Dzisiaj dostaliśmy takie croissanty. One też są jakby drożdżowe, ale są o wiele lepsze niż wczoraj. One mają tutaj po wierzchu taki cukier. Lepsze. <laughs> Przyjechaliśmy na drugą część wyspy i jest tak zimno, w sensie tak wieje, że będziemy się wracać totalnie na drugą część. No stop! Już nie dojeżdżaj! No, wracamy na totalnie drugą część wyspy, tam gdzie jeździliśmy wczoraj, a to jest prawie godzina jazdy. Także no ciekawie. Uczta. Mimo tego, że zmieniliśmy plażę, to i tak wieje. Ale ja cały czas powtarzam, że mogło być gorzej, mogło lać. Prawda? Prawda.
Tak wiało i było bardzo zimno, że stwierdziliśmy, że wracamy na tą plażę, na której byliśmy wczoraj jako pierwszej w zasadzie, bo ona tam dosyć jest osłonięta i wydaje nam się, że nie będzie aż tak wiało, ale też wydaje nam się, że jest cieplej niż wczoraj, gdyby właśnie nie ten wiatr. I no nie da się siedzieć w samym stroju kąpielowym na plaży teraz, bo naprawdę zimno, zimno. Przyjechaliśmy na tą przepiękną plażę, ale dzisiaj jest o wiele więcej ludzi. Dalej tak wieje, ale przynajmniej już troszkę mniej. Właśnie wracamy z plaży. Mamy godzinę 17:30. Musimy dojechać do naszego pokoju i idziemy sobie zjeść coś dobrego. Zarezerwowaliśmy restaurację. No i to jest ostatni nasz wieczór w Cagliari. W ogóle tutaj będziemy musieli wrócić do Krakowa. Jutro chyba o 10 mamy lot. Także też wcześnie. Jesteśmy już na lotnisku. Patrzcie, jak mnie wczoraj spaliło. Ja w nocy dzisiaj umierałam. Jest mi tak gorąco, że jakaś masakra. Ja miałam 50 na twarzy, więc nie wiem, o co chodzi. No ale dobrze. Wiecie co? Rozładował mi się aparat. Mam jakiś tak strasznie zły dzień. Chyba przez to właśnie, że się nie wyspałam. Kupiłam croissanta. Nie wiem, czy on wygląda dobrze i czy będzie dobry, no ale zobaczymy. Mamy jeszcze trochę dużo czasu, bo ze 2 godziny. Po prostu tak wcześnie musieliśmy oddać auto, no i tak. Wczoraj byliśmy na tak pysznym jedzeniu. Zresztą nagrałam wam tam przebitki właśnie z tego jakby grilla. Pyszne, pyszne jedzenie. A w ogóle restauracja miała jakieś dopiero 2 opinie na Google, bo byli otwarci miesiąc. Ale stwierdziliśmy, że pójdziemy zobaczyć. Mimo tego, że mieliśmy zarezerwowaną restaurację z takim, wiecie, widokiem na romantyczną kolację, ale tam były mega słabe opinie. Więc poszliśmy właśnie do tego steakhouse'u i o matko, przepyszne jedzenie. Później poszliśmy na jakieś drineczki i wróciliśmy do pokoju spać, bo dzisiaj musieliśmy wstać o 7. No nie dam rady, po prostu tu nos tak spalony, katastrofa. Od razu po wylądowaniu pojechaliśmy do mieszkania do Krakowa i ja stamtąd zawinęłam się do domu, więc aktualnie jestem u mnie w pokoju. I muszę Wam powiedzieć, że wyjazd był naprawdę świetny. Bardzo, bardzo Wam polecam wyjazd na Sardynię, ale Bierzcie jednak to auto. W Cagliari nie ma tak dużo do roboty. Jest też dosyć mało restauracji. To był taki wyjazd w pół city break, w pół plażowanie. I powiem Wam, że właśnie byłam trochę nastawiona na ten city break, że będziemy trochę zwiedzać, ale tam może ja nie jestem aż tak obeznana i nie czytałam aż tak dużo na temat Cagliari, ale no nie było tam za bardzo co robić, powiem Wam szczerze. Restauracji też troszkę mało. Jestem zawiedziona, bo nie zjadłam żadnego makaronu ani pizzy, będąc we Włoszech. Jest to dla mnie troszkę dziwne, ale autentycznie były tam praktycznie same restauracje z owocami morza, a ja owoce morza lubię, ale to też nie jest na zasadzie, żeby jeść je codziennie. Zjadłam 2 razy przepyszne steczki i jestem usatysfakcjonowana koniec końców. No i to chyba tyle, kochani. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał. Starałam się Wam nagrywać na bieżąco. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, jak wszystko posklejam. No i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!